No ja dopiero wstałem, ale się czuję w chuj poczęty, nie? Jednak jak się wstanie po takim czymś, się człowiek umyje, to teraz to czuję, że mógłbym góry przynosić, nie? Dalej sobie nie kupiłem w ogóle kurtki, kurwa jest na minusie, marznę, znaczy na minusie nie jest, ale jest w chuj zimno, marznę i pewnie kurwa tej kurtki nie kupię przez najbliższy czas. Co ty na... Halo?
O.
Skąd masz taki zegarek? Czy to jest Patek Philippe Nautilus? Ice Aucie?
Aha.
Ale trochę słabo odbija, trochę słabo odbija, trochę słabo odbija.
O, nie, to ci się wydaje, bo jest słabe światło, wiesz? Jak to się mówi, fake diamonds don't shine at all, in the dark must still blink.
No.
Fake diamonds don't shine at all. Wiesz, o co chodzi, widzisz to? Uuu, uuu.
Okej. A pies dalej śpi w tym samym miejscu, a ty masz na nadgarstku pół bani?
Wiesz, i to można tak na przemian sobie nosić. Albo bransoletka, albo zegareczek.
Aha. Okej. Patty i Katy.
Patty i Katy.
<laughs> Okej, a pies chociaż dostaje jakieś jedzenie, czy ty całe pieniądze wydajesz na zegarek? Halo?
A, poczekaj, kamerkę poprawię.
Zlagował ci kamerkę. <clears throat> Zlagował ci znowu kamerkę. Na zegarek na pół miliona masz, a na internet nie masz? Znowu ci zlagowało.
Halo?
Hej, halo, bo mnie tutaj ktoś rzucił, ja nie wiem, o co chodzi. Ej, sorry, nie?
To wyjdź stąd, klikam czerwony przycisk.
Ja.
Poczekaj, bo kamerkę poprawiam. Kurwa.
O kurwa. This diamonds really shine at all.
Kamerkę poprawiam, wiesz? Mordeczko. Fake diamonds don't shine at all. In the dark must still blink.
A okulary? Co za okulary?
A Cartiery.
<laughs> A powiedz mi, co zrobiłeś takiego, że nagle cię stać na to?
Co ja zrobiłem? Może lepiej spytaj, czego nie zrobiłem.
Okej. A gdzie się kupuje takie zegarki w sumie? Bo ja to nawet nie wiem. Gdzie ty kupiłeś taki zegarek?
Na ulicy.
Na ulicy?
Normalnie, no tak, podchodzą do ciebie ludzie, pytają się, mówią, że oryginalne. 20 dolarów, nie, 20 dolarów kosztuje coś takiego i po prostu mówią, że oryginalne, więc to jakby, no co?
No to 20 dolarów czy pół miliona?
No pół miliona kosztuje, ale ja wyrwałem okazję za 20 baksów, tak?
A, okej.
Chcesz zbadać testerem?
No, mógłbym. Znaczy, no nie mogę jakby teraz, ale jak będę mógł, to testuję.
No wiesz, takie coś. Dokładnie, wiesz, my z ziomalami mamy Cartiery, nie nosimy Gucci.
Nie.
My tylko Cartier.
Tylko Cartier.
Czy to jest Ray-Ban?
Tylko Cartier i Patek. Tylko Cartier i Patek. Tylko Cartier i Patek.
I Carti i tak dalej. Carti i Patty.
I Cartier i Patty. Patty i Cartier, tak. Tylko to.
A ty masz Cartier'ego w ogóle?
Mam.
Gdzie?
Tutaj.
Na zegarek?
Na górze.
Ta, na górze, ciekawe.
Ale ma pójść? Ma pójść?
Mam pójść?
No skocz się po zegarek.
Dobra, nie no.
Uuu, jaki grzeczny chłopczyk pobiegł po zegareczek, żeby się pochwalić.
Co za gość. Ale skończ tak gadać.
Oj, chłopaczki, chłopaczki, chłopaczki. Kiedy zrozumiecie, że to nic nie znaczy tak naprawdę?
Wiesz, my? Wiesz, uuu.
Jak to się mówi? Patty?
I karty, Kati.
<laughs> Patty, Carti, Patty, Carti.
Bo siostrzyczki lubią chodzić parami, co?
Lubią, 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 lubią.
Lubią chodzić parami siostrzyczki. Oh yeah!
Uuu, lubimy sobie, bo wiesz, bling bling zrobić.
20 baksów.
Ale serio, ty masz zegarek za pół miliona, dalej kamerkę z kurwa nie.
Ale co byś wolał? Kupić sobie kamerę, czy mieć zegarek?
Właśnie.
Znaczy, no bo to chodzi o to, że jak już masz pół miliona, to...
Nie do końca.
Jak masz pół miliona, to możesz sobie kupić.
Ale jak masz pół miliona, nie siedzisz przed komputerem i nie gadasz ze znajomymi na kamerce.
Właśnie.
Czyli on nie ma.
Co?
Czyli on nie ma, bo on siedzi na kamerce.
No ale no specjalnie, żeby pobawić się tutaj. A tak to by miał kamerę i by siedział, zobacz, tym całe stanowisko, wiesz.
Tak, pobawić
Karty i patty.
Patty Carti.
A poczekaj chwilę.
Kamień lubi kamień.
Poczekaj chwilę.
Karolku, kamień lubi kamień.
A dasz na główną ten?
A co ty chcesz?
No daj, poczekaj, bo mam pomysł jeden. Poczekaj na chwilę.
Jasne, jasne, czekam.
Sorry Karol, podasz mi mój telefon? Proszę, bo tam nie się ten.
W sensie telefon.
Telefon. Dzięki.
Dlaczego
Bo ona dzwoni po seks, aha.
O Jezu, Karol, Karol, Karol. Ty nie wiesz nic o pieniądzach. Nic nie wiesz o pieniądzach. Nic.
O, słuchaj, mam takie coś, jeszcze takie coś. Ona dzwoni po seks. Aha. Pijemy z ziomami, kiedy leci tutaj flex. Aha.
Leci tutaj flex? Co to znaczy?
Kurwa, będziesz się przyczepiał. Mam się przyczepiać do twojego stylu muzycznego?
Nie, ale po prostu...
Zaufaj mi, że piosenki, które lubisz, niektóre, można się tam doczepić też tekstowo.
Dokładnie.
Bo ty lubisz tego całego Lil Pumpa, tak? Gucci Gang, jakby wiesz co chodzi.
Nie, nie przypadam.
Mówię, że lubisz.
A, dziwne.
Nie, no dobra, lubię.
Jak? Nie lubi, a tak! A tu po domu chodzi, w słuchawkach Gucci Gang i tak.
To nigdy tak nie zrobiłem.
Zrobiłeś tak. A jest na filmie udokumentowane nawet na YouTubie, że to jest twój taniec. Się mój, ale zmieniony.
Nie, to była po prostu parodia twojego.
20 baksów. 20 baksów na stricie normalnie, w folice. Bo to trzeba z głową. A oryginalny, mówili, że oryginalny, prawda?
No prawda, mówili. A właśnie, Karol, bo zapomnieliśmy ci powiedzieć, posłuchaj, nie będzie nas 10. 10 nas nie będzie, bo jedziemy do Johnny'ego Denga zrobić grillsy customowe.
No ale w Johnny Dang nie ma podróbek.
No, no tak.
No, a wy kupiliście podróbkę po prostu na ulicy.
Nie, oryginalny, tylko na przecenie.
Nie no, po prostu kupiliście...
My też mamy podróbek, my mamy oryginały, ale na przecenie.
Tak.
Naprawdę wierzycie w to, że kupiliście na ulicy prawdziwy zegarek od jakiegoś losowego gościa?
Nie losowego, normalnie miał tam dużo zegarków.
Oj, widzisz to? To był autoryzowany sprzedawca Patek Philippe.
I za 20 dolarów ci sprzedał zegarek.
Napiszę Patek Philippe, no wpisz w internet tam co pisze.
Sobie. Myślisz, że co?
Ale to jest po prostu replika.
Nie.
Co? Co ty powiedziałeś?
Na replice by nie pisało Patek Philippe.
Na replice by pisało Patek Philippe.
No. Nie, na replikach nie może pisać.
Nie może pisać, bo to jest...
Nie, właśnie, to na replice by nie pisało, ale na podróbce by pisało, bo to jest jebana podróba.
Nie. To nie jest podróba.
Bo to jest po prostu pierdolona podróbka.
Diamenty? Ej, dobra, dotykam to, jest takie zimne, nie mogę tego dotykać. Ice, ice.
To jest po prostu pierdolona podróbka.
Nie.
Dobra, weź.
Jak myślicie, to jest podróbka czy nie? Czy to faktycznie oryginał?
Wszystkie wasze zegarki są podrobione, kurwa.
Nie.
Co? To jest oryginał.
Just saying. Just saying, macie.
Nie. Nie. Tutaj ludzie, zobaczcie, no.
Nie. Patrz.
Ja uważam, że to jest oryginał?
No oryginał, no.
Czy podróbka miałaby butterfly? Butterfly, ha? Zapięcie, butterfly.
Butterfly zapięcie, zobacz. Zobacz, ile to waży, gościu.
Ale oryginał by miał napisane Stainless Steel Mechanical.
Tak, bo to jest opis stary.
Tak.
No i dlaczego tu nie ma nigdzie napisane Cartier?
Jest.
Dlaczego tu nigdzie nie jest napisane Cartier?
Jak nie? Jak nie jest?
Nie ma.
Tu jest, tu jest, w środku, tu.
Wszystko jest w środku przy diamentach.
Ale no to każdy zegarek tak ma.
Nie, no jak każdy.
No podróbka każda by.
Rolex ma Rolexa, Cartier ma Cartier.
Ale podróbka to jest.
Jaka podróbka, gościu?
Ej,
Temu laguje, kurwa. Gość ma niby zegarek za pół bani, kurwa. A mu laguje komputer, kurwa.
odejdź zazdrosny.
Laguje mu kamerkę, kurwa.
Zazdrościsz.
Nie, po prostu macie podróbki, jesteście fake ass ballerami.
Nie.
Po pierwsze S to jesteś ty.
Dziewczyny lubią icy. Dziewczyny lubią ice, ice.
Lubią Icy, lubią Ice. Wiesz, jak to się błyszczy?
Zawsze jak oglądałeś jakiś film o superbohaterach, to był tam jakiś gościu, facio, co miał moc ognia. I był ten gościu, co miał moc lodu. I zawsze ten, co miał moc ognia, był zawsze taki uważany, że bardziej mocniejszy, nie? Ale teraz dziewczyny nie. Teraz dziewczyny lecą na zimno.
Teraz jest lód, tylko lód. Ice, ice, ice.
Oh yeah!
Goście się jarają podrobionymi zegarkami. Przecież to jest kurwa najzwyklejsza podróbka kupiona w Nowym Jorku przez
My mamy... Ale poczekaj.
Ale...
Grandiego na ulicy, kurwa, od jakiegoś losowego gościa.
Nie.
Dobra, okej, a co powiesz o tym? Powiedz mi, czy ta koszulka jest podrobiona? Czy ta koszulka jest podrobiona, co?
Pray for the weak. Bro, co to za gówno?
Nie, to nie jest pray for the weak, po pierwsze źle przeczytałeś, tylko protect the weak, czyli chroń słabych, czyli ciebie.
Chroń słabych. Dokładnie.
Protect for the weak? Po jakiemu to jest?
Po angielsku?
Protect the weak, okej?
Po angielsku?
Ale tam jest for jeszcze
Protect the weak.
Nie.
napisane.
Nie, nie, to się wydaje tylko ci. Tam jest protect the weak.
Tobie dużo się wydaje, że podrobione zegarki, że...
Tak, podrobione zegarki. A wiesz co? A my wiemy, co masz podrobionego. Swoją osobowość na streamach.
Swoją osobowość, chłopaku. A po streamach co?
Tak.
Totalnie inna osoba. Totalnie w ogóle nie już uśmiechnięty Karol, tylko zły Karol.
Tak, tylko zły, zły Karolek.
Zły Karolek. Zły Karol.
Wiesz, na streamach jest co? Zamówię ci jedzonko, a po streamie jest co?
Oddawaj!
Dobra, już weź, wypierdalaj, wypierdalaj już do siebie.
A później oddawaj, oddawaj, oddawaj jedzenie. Gościu zjadł, a ty mówisz to wypluwaj, to wyżygaj.
Aha.
Jeżeli nie masz, nie bulisz, to wyżygasz.
No, no.
Nawet nie tak, że ty to chcesz mieć, ty to wywalasz, ale sam fakt.
No i co? No.
Tyrana, fakt tyrana. Dużo tyranów tak miało też.
Ale wolę być tyranem niż mieć p***ne zegarki.
Ja I dobra, ten typ nie rozumie dalej chyba.
No bro, co ci daje to, że będziesz nosił podrobiony zegarek? Jakby zegarek jest po to, żeby pokazać swój status.
Ale to są VVS, to jest VVS.
Jaki ty status tą prezentujesz?
Nie, kolego, zegarek jest, żeby pokazywał godzinę, a nie żaden status. Bo to, że my mamy ice, to nic.
Tak, tak.
Ja zaczynałem od bez zegarka.
To nic. Ja też.
Przecież ty nie umiesz czytać zegarka. Po ci ten zegarek.
Tak? To patrz, nie patrzę na godzinę, nie wiem, która jest godzina. Patrz, patrzę. Uwaga, duża wskazówka wskazuje minutę. To...
Ale ty nie masz nastawionego zegarka.
Patrz, patrz.
Jak coś, to nie jest 23:50, nie jest nastawiony.
No wiem, że nie jest nastawiony. 19, mój drogi, 16.
O i co? I zatkało. Ej, ten gość nie potrafi odczytywać zegarków i udaje.
Okej.
Ej, co to?
<laughs> Ty nie potrafisz odczytywać zegarków.
Wow! Wow, okej? Potwierdzasz? Bo tu nie ma 19:16, tylko jest 17:16. Chłopaku, ale się wchowałeś.
Pokaż.
Nie, nie pokażę.
Jak się... <laughs> Jest 19.
<laughs> Jest 19:16, wiem, żartuję sobie, chciałem cię wkręcić.
7, 8, 9... No.
Wiem, chciałem cię wkręcić przecież.
Kurwa, bo już myślałem, że tu jest jakaś dziwna tarcza. Szczerze, chłopaki, współczuję wam, nie?
Ale czego?
Tobie też kupiliśmy zegarek. I co, teraz nie będziesz w nim nosił? Wow! Kupiliśmy ci prezent, chcieliśmy cię trochę zwabić, że my mamy zegarki. Ty nasze zegarki zwyzywałeś, a tobie kupiliśmy taki sam i nie podoba ci... Wow. Wow.
Wiesz co, Karol, wstydź się i ja tak samo już stąd idę.
Wow. Wow. Złoty, bo lubisz złote. I co? Nie, bo ty...
Pokaż.
Złoty. Taki jak lubisz. A ty nas zwyzywałeś nasze zegarki? To miał być prezent niespodzianka, Karol. To miał być prezent niespodzianka. Wstaw sobie w dupę te zegarki.
No, fajnie, że chłopaki kupili, ale w sumie... <laughs> W sumie złoty, diamentowy. No na pierwszy rzut oka rose gold.
No dawaj.
No nie, no dobra, no fajny prezent, no. Bo ten jest złoty, to ten jest fajny. Bo wy macie takie chamskie podróbki, ten jest fajny.
No dawaj.
Ale wy macie... No nie, fajny, już zostawię sobie.
Moi drodzy, robimy licytację.
Żadna Turcja zegarkowa. Szwajcaria.
25 baksów za ten. Kto da więcej?
Tam 25 groszy. 30 po raz pierwszy dla Sapriego. 30 po raz pierwszy, po raz drugi.
1000 zł daję.
Okej, 1000 zł dla QN Natalii po raz pierwszy, po raz drugi.
Karo 08.
I czy ktoś przebije? O 100 tysięcy.
Lusia.
Lusia 100 tysięcy. 100 tysięcy po raz pierwszy.
Sprzedane! Sprzedane!
Nie, poczekaj. 100 tysięcy po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci.
<laughs>
2 miliony peso. Ile to jest?
Mniej na pewno.
100 milionów. Po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci. Sprzedane. 100 milionów. Gratulacje.
Tak się rozwija interesy i teraz mogę sobie kupić taki.
I teraz naprawdę możesz sobie kupić nawet takich 10.